Jakie liście bananowca, jakie ogromne.
Violetta. Violetka.
A tam to wielkie drzewo, to drzewo życia, ogromne, długowieczne życia, sawaka. A piękna roślina na tle Pałacu Królewskiego, który tam jest. Na nim Pałac Królewski z epoki Majów. No i wszędzie piękne rośliny. Wchodzimy do puszczy, w busz. W busz. O, teraz o, zobaczyć, jakie liany. To są liany wiszące. Ależ te piękne banany. Ha, ha. Ale gąszcz. Jest ścieżka wydeptana, a tak to sam gąszcz.
Aguántate bien, hombre.
Co niektóre usychają, ale jest przepięknie. Aha. Wszystkie rośliny pomieszane razem tworzą taką ścianę.